Cześć, tutaj Gosia. Dzisiaj mam dla Was jogę rozgrzewającą. Będziemy delikatnie rozgrzewać i pobudzać nasze ciała po to, aby przygotować je do dalszych ćwiczeń, aby przyjemniej i bezpieczniej pracowało nam się podczas biegu, podczas treningu, tak naprawdę podczas każdego wysiłku fizycznego, każdego treningu, także podczas jogi. Tę rozgrzewkę możesz również potraktować jako taką samodzielną praktykę, która delikatnie rozbudzi Twoje ciało, która pozwoli Ci się rozruszać i po prostu poczuć się lepiej. Dlatego jeżeli jesteś gotowy bądź gotowa, załóż coś wygodnego, rozłóż matę i zaczynajmy.
Zaczniemy sobie dzisiaj w siadzie skrzyżnym. Na wdechu wyciągamy ręce w górę do sufitu. Na wydechu odkładamy prawą rękę do boku, wyciągamy lewą na prawą stronę, rozciągamy lewy bok. Wdech, ręce w górę. Na wydechu to samo na drugą stronę, lewa ręka do boku, prawa wyciągnięta daleko. Na wdechu obie ręce do sufitu. Na wydechu to samo, prawa ręka schodzi do dołu, lewa wyciągnięta. Na wdechu do sufitu. Na wydechu zmieniamy stronę. I jeszcze raz w górę wdech. I na wydechu prawa ręka do boku, lewa wyciągnięta na prawą stronę. Zostajemy sobie chwilkę. Długi oddech. I kolejny wdech, odkładamy sobie lewą rękę przed sobą, odkładamy prawą tuż pod nią i rozluźniamy głowę, rozluźniamy kręgosłup. Bierzemy długi oddech. I na kolejnym wdechu wyciągamy ręce w górę. Na wydechu lewa ręka do boku, prawa wyciągnięta. Zostajemy na jeden pełny oddech. Następnie pomalutku prawą rękę przenosimy sobie przed sobą na podłogę, lewą dłoń kierujemy tuż pod prawą i rozluźniamy głowę, rozluźniamy kręgosłup. Długi, spokojny wdech i spokojny wydech. Na kolejnym wdechu jeszcze raz wyciągamy ręce w górę do sufitu i na wydechu rozluźniamy. Przejdziemy sobie teraz do klęku podpartego. Ręce odkładamy pod ramiona, kolana odkładamy pod biodra. Zrobimy sobie kilka wygięć kręgosłupa. Na wdechu patrzymy delikatnie w górę. Na wydechu zaokrąglamy kręgosłup, chowamy głowę między ramiona. Na wdechu delikatne wygięcie w kręgosłupie lędźwiowym. Na wydechu okrągłe plecy. I kilka razy wdech w górę. Wydech, okrągły kręgosłup.
I ostatni raz w górę wdech. I na wydechu zaokrąglamy. Podwijamy sobie teraz delikatnie palce stóp i przenosimy dłonie tak, aby palce znalazły się w kierunku odwrotnym niż poprzednio, czyli w naszą stronę. Jeżeli już tutaj czujecie zbyt duże napięcie, możemy je odwrócić do boku, tak żeby palce były skierowane na zewnątrz. A jeżeli czujecie, że nawet tutaj Wam za mało, to możecie pobujać się, tak jak ja to robię, do przodu i do tyłu, aby jeszcze bardziej rozgrzać nadgarstki. Spokojny oddech. I pomalutku wychodzimy z pozycji. Nadgarstki już są normalnie. Robimy długi wdech i na wydechu kierujemy biodra w górę, do psa z głową do dołu. Rozgrzejmy troszkę nogi, uginamy jedną nogę w kolanie, uginamy drugą nogę w kolanie. Zrobimy sobie chodzącego psa na początek. Jedna noga ugięta, duży zakres ruchu i druga noga ugięta. I jeszcze raz. I na kolejnym wdechu uginamy obie nogi w kolanach, prostujemy na wydechu. I jeszcze raz uginamy obie nogi w kolanach, na wydechu prostujemy. I jeszcze wdech ugięte, wydech proste. Ugięte na wdechu, na wydechu doprostowujemy. I jeszcze raz wdech ugięte i wydech proste. Pięknie. Długi oddech. Na kolejnym wdechu przechodzimy sobie do pozycji deski. Mocne ręce, mocny brzuch. Długi wdech. I na wydechu odkładamy na matę kolana, odkładamy klatkę piersiową. Na wdechu idziemy delikatnie w górę, otwierając jeszcze bardziej klatkę piersiową. I na wydechu pomalutku wracamy do psa z głową do dołu. Kolejny wdech, jeszcze raz deska. I teraz na wydechu spróbujemy sobie zejść całym ciałem do dołu, do pozycji kija. Na wdechu do psa z głową do góry i na wydechu do psa z głową do dołu. Długi oddech. I teraz pomalutku idziemy sobie do przodu, jednym dużym krokiem, dwoma, trzema. Łączymy na końcu stopy razem, delikatnie prostujemy kręgosłup i rozluźniamy głowę, kręgosłup do skłonu. I teraz pomalutku rolujemy kręg po kręgu, kręgosłup, ciało w górę. Jak jesteśmy w górze, robimy duże koła ramionami. Na kolejnym wdechu unosimy sobie ręce do sufitu, patrzymy za dłońmi. Na wydechu łączymy je na wysokości serca. Jeszcze raz w górę ręce, wdech. Na wydechu łączymy je na wysokości serca.
Jeszcze raz, tym razem rozstawiamy sobie stopy na szerokość bioder, ręce w górę na wdechu i na wydechu na prostym kręgosłupie schodzimy delikatnie, mniej więcej do połowy, ręce są wyciągnięte za głową. Przenosimy sobie teraz nadgarstki w taki sposób, aby palce były skierowane do sufitu. Mocny brzuch. Jeszcze chwilę zostajemy. Długi wdech. I na wydechu pomalutku rozluźniamy ciało do skłonu. Dłonie zaczepiamy sobie na łokciach, rozluźniamy kręgosłup, rozluźniamy głowę i zostaniemy sobie chwilkę tutaj. Możemy się pobujać z boku na bok, do przodu, do tyłu. Długi wdech. A na wydechu rozluźniamy dłonie na podłogę, łączymy stopy, bierzemy długi wdech, wydłużając kręgosłup i na wydechu odkładamy nogi do tyłu, do deski, schodzimy do kija, na wdechu pies do góry i na wydechu pies z głową do dołu. Na kolejnym wdechu prawa noga w górę. Zrobimy sobie kilka kółeczek stopą w jedną i w drugą stronę. Duże kółka. Na kolejnym wdechu unosimy nogę troszeczkę wyżej. Na wydechu przenosimy ją do przodu. Jeżeli noga wyląduje gdzieś w połowie, nic się nie dzieje. Pomagamy sobie prawą ręką przenieść ją na początek maty. Na wdechu wchodzimy w górę. Wyciągamy ręce do sufitu, prostujemy obie nogi. Na wydechu uginamy sobie prawą nogę w kolanie, łokcie przenosimy do dołu, otwieramy klatkę piersiową. Na wdechu idziemy w górę, obie nogi proste. Na wydechu łokcie do dołu, otwarta klatka piersiowa. Wdech, ręce w górę, obie proste nogi. Na wydechu schodzimy do dołu, to jest modyfikacja, możemy sobie położyć dłonie na biodrach. Jeżeli mamy dzisiaj trudności z równowagą albo po prostu jest nam tak wygodniej, możemy równie dobrze zostać tutaj. Wdech, ręce w górę. I na wydechu odkładamy je na matę, przenosimy sobie prawą nogę do tyłu, schodzimy do kija i na wdechu otwieramy klatkę piersiową i na wydechu do psa z głową do dołu. Zrobimy to samo na lewą stronę, lewa noga w górę i zaczynamy od kółeczek. Kilka kółeczek stopą w jedną, w drugą stronę. Na kolejnym wdechu unosimy lewą nogę troszkę wyżej i na wydechu przenosimy ją tak jak poprzednio na przód maty. Wchodzimy w górę, sprawdzamy równowagę. Przenosimy ręce do sufitu, prostujemy obie nogi, robimy wdech. I na wydechu schodzimy delikatnie do dołu, na wdechu w górę. Na wydechu delikatne wygięcie w kręgosłupie, patrzymy w sufit albo przed siebie, w górę wdech.
Wydech, uginamy lewą nogę w kolanie, schodzimy do dołu. Pamiętajcie o modyfikacji, możemy dłonie sobie położyć na biodrach. I jeszcze w górę wdech, obie proste nogi. Wydech do dołu. Ręce w górę, ostatni raz wdech. I na wydechu odkładamy je na matę. Lewa stopa dołącza do prawej w desce, a na wydechu schodzimy do kija. Wdech do psa z głową do góry i na wydechu do psa z głową do dołu. Robimy tutaj kilka długich, głębokich oddechów. Pogłębiamy oddech, rozgrzewamy ciało od środka. Długi wdech. Spokojny wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. I głęboki wydech. Odkładamy sobie kolana na matę. Zaokrąglamy kręgosłup, przyciągamy brodę do klatki piersiowej i pomalutku rolujemy kręgosłup w górę, do siedzenia na piętach. Na wdechu unosimy ręce do sufitu. Na wydechu łączymy je na wysokości klatki piersiowej. Jeszcze raz w górę ręce. Wydech na wysokości klatki piersiowej. Ostatni raz w górę ręce, wdech. Na wydechu odkładamy je na wysokości serca. Robimy długi wdech i spokojny wydech. Bardzo Wam dziękuję za tę rozgrzewkę. Mam nadzieję, że czujecie się rozgrzani. A teraz przechodźcie szybciutko do kolejnej jogi, do kolejnego treningu, do czegokolwiek chcecie, a później wracajcie do mnie na rozciąganie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!